O ile japońskie określenie Hachiroku pewnie dla niewielu z Was jest znane, o tyle jestem przekonany, że zdecydowana większość z Was słyszała o małej Toyocie A E osiemdziesiąt sześć. Czy w grach, czy w filmach i mandze mały Japończyk się przewijał, ale niemal zawsze przyćmiewany był takimi tuzami jak Mazda R X siedem, Nissan Skyline czy Honda N S X. W gruncie rzeczy nie ma co się dziwić, bowiem wymienione przeze mnie auta są przykładami prawdziwych samochodów sportowych, natomiast A E osiemdziesiąt sześć jest, jakby nie patrzeć, małą, niezbyt szybką Corollą o lichej mocy. Moim zadaniem na dziś jest przekonanie Was, że małe autko było wielkie. Czas więc wyjaśnić fenomen Toyoty A E osiemdziesiąt sześć. Zapnijcie pasy, jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. To usługa, z którą zaoszczędzicie na zakupach online, ponieważ dzięki niej część z wydanych pieniędzy do Was wróci. Na letyshops kropka com znajdziecie ponad trzy tysiące sklepów, w których możecie zrobić zakupy z cashbackiem. Wśród nich między innymi Booking, Allegro, AliExpress, Decathlon i wiele, wiele innych. Z pewnością znajdziecie tam wszystkie produkty, których potrzebujecie, tyle że taniej, bo z cashbackiem. Nowy rok to nowe konkursy, tym razem do wygrania jest nowiutki Mercedes G L A dwieście. Wystarczy zarejestrować się w usłudze Letyshops, zrobić zakupy o wartości minimum czterdzieści złotych na Allegro i odpowiedzieć na banalne pytanie konkursowe. Wszystkie szczegóły znajdziecie w linku poniżej w opisie filmu. Tam możemy się łatwo zarejestrować, zainstalować wtyczkę do przeglądarki i zacząć oszczędzać na zakupach, jednocześnie zdobywając szansę na wygranie nowego Mercedesa G L A. Teraz wracamy do tematu tego odcinka. Jak zawsze zaczynamy od odrobiny historii i cofamy się do pamiętnego roku siedemdziesiątego trzeciego. Oczywiście nie jestem na tyle stary, by pamiętać go z własnego doświadczenia, ale data ta jest bardzo ważna na motoryzacyjnej linii czasu. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci oznacza oczywiście międzynarodowy kryzys paliwowy, który wstrząsnął światową motoryzacją i oznaczał całkowicie nowe rozdanie niczym w pokerze. O ile wcześniej koniunktura sprzyjała wielkim amerykańskim silnikom spalającym niezliczone litry dotychczas taniej benzyny, o tyle nagły, gwałtowny wzrost cen ropy oznaczał zmianę światowego paradygmatu samochodowego. Asem w talii Japończyków okazały się ich proste, ekonomiczne, ale również kompletnie bezawaryjne i posłuszne małe autka. To oznaczało, że to Azja zaczęła wieść prym, ale oczy wszystkich producentów z całego świata zwróciły się właśnie ku segmentowi małych aut i to właśnie na tym polu rosła rywalizacja o wprowadzanie innowacji.
Jakby się nad tym zastanowić, to bardzo ciekawe zagadnienie, bowiem nie chodziło wcale o usprawnienia mające sprawić, że samochody będą szybsze czy mocniejsze. Tutaj zagwozdką było, jak sprawić, by autko było przyjazne konsumentowi, ale nadal było tanie i proste. Jedną z odpowiedzi okazał się napęd na przednią oś. Oczywiście koncepcja napędzania kół przednich nie była żadną nowością i stosowana z powodzeniem była już od dziesięcioleci, natomiast kryzys paliwowy spowodował, że wszyscy, absolutnie wszyscy producenci, łącznie z amerykańskimi gigantami, musieli rozwinąć wielkoseryjną produkcję aut z takim napędem. A skoro wszyscy, to znaczy, że również Toyota, która długo utrzymywała w swoich samochodach napęd na tył, ale zwyczajnie nie mogła ignorować korzyści wynikających z przedniego napędu. Jest wydajny, zajmuje mniej miejsca, jest tańszy w produkcji i bezpieczniejszy dla statystycznego kierowcy. Więc w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku sprzedażowy hit w postaci Corolli doczekał się nowej generacji opartej o przedni napęd właśnie i na dobrą sprawę do dnia dzisiejszego ten schemat jest utrzymywany. Ale Japończycy nie porzucili tak po prostu napędu na tył, do którego tak długo byli przywiązani, co to to nie. Toyota w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku równolegle do nowej przednionapędowej Corolli wypuściła również ostatnią serię tylnonapędówek. Taki The Greatest Hits, zbiór wszystkiego co najlepsze w kompakcie z napędem na tył, a wszystko to w charakternym opakowaniu z niezłymi bebechami w środku. Mała Corolla ze sportowym zacięciem dla prawdziwych motomaniaków. Pozostało to tylko dobrze nazwać. Gdybym ja miał wymyślić nazwę dla takiego specjalnego modelu, to pewnie wybrałbym coś z pompą, na przykład Ultimate Corolla albo Corolla Extreme Super Fire. Od razu wiadomo, że szybka. No ale cóż, Toyota to zrobiła w swoim stylu. Zastosujemy silnik z serii A w platformie z oznaczeniem kodowym E osiemdziesiąt i będzie to szósty wariant wewnątrz tej generacji. Skoro tak, to przecież nie ma możliwości dojść drogą dedukcji do innej nazwy niż A E osiemdziesiąt sześć. Cóż, mówiłem o tym przy okazji L F A i potwierdza się to po raz kolejny. Co jak co, ale Toyota nie umie w marketing, przez co początkowo nowa Toyota szczególnie głośnym modelem nie była. Ale marketing marketingiem, zerknijmy jednak, czym była A E osiemdziesiąt sześć pod kątem technicznym.
Tylnonapędowa Toyota Corolla dostępna była w dwóch wersjach nadwoziowych, mianowicie dwudrzwiowym coupé oraz trzydrzwiowym liftbacku. Oprócz tego jednak mieliśmy jeszcze dwie wersje stylistyczne. Levin ze zwykłymi reflektorami oraz Sprinter Trueno z jakże charakterystycznymi światłami pop-up. Oczywiście każdy rynek sprzedażowy miał różnie nazwane wersje wyposażeniowe, które między sobą delikatnie się różniły, na przykład wersje amerykańskie odznaczały się takim pękatym zderzakiem ze względu na przepisy dotyczące bezpieczeństwa pieszych, a w Japonii mieliśmy ciut inne światła tylne czy grille, ale to jest drobnica, generalnie to co warto zapamiętać to dwa nadwozia i wersja Levin oraz Sprinter Trueno. Amen. Jednym z inżynierów odpowiedzialnych za projekt A E osiemdziesiąt sześć był Nobuaki Katayama, który później objął stanowisko szefa dywizji motorsportowej Toyoty, a dekadę później stanął na czele projektu Altezza. Już to mówi samo za siebie. Hachiroku, co po japońsku znaczy osiem sześć, stąd często w ten sposób określa się małą Toyotę, napędzana była jednym z najwspanialszych czterocylindrowych silników w historii, cztery A G E. Jednostka od początku zaprojektowana była do jednego celu – napędzania małych, kompaktowych autek wszędzie tam, gdzie w grę wchodził motorsport i wyścigi. Wolnosąca jednostka o pojemności zaledwie jednego i sześciu dziesiątych litra, od początku więc skonstruowana była z nastawieniem na osiągi. Szesnastozaworowa aluminiowa głowica z dwoma wałkami rozrządu zaprojektowana została przez Yamahę i charakteryzowała się przede wszystkim stosunkowo szerokim rozstawem zaworów. O ile obecnie w wysokoobrotowych jednostkach napędowych stosuje się zazwyczaj kąt rozwarcia zaworów między dwadzieścia a dwadzieścia pięć stopni, o tyle w latach osiemdziesiątych za idealny kąt rozwarcia zaworów podyktowany osiągom uważano kąt pięćdziesięciu stopni. Dzięki szerokiemu rozstawieniu zaworów maksymalizuje się efekt ciśnieniowego opróżniania cylindrów. Wszystko rozbija się o moment tak zwanego przekrycia zaworów, czyli momentu, w którym zawór wydechowy jeszcze do końca się nie domknął, a zawór dolotowy już został otwarty, przez co przez krótką chwilę oba zawory mamy otwarte. W momencie, kiedy spaliny opuszczają komorę spalania, pod zaworem wydechowym tworzy się obszar obniżonego ciśnienia, który pomaga zassać świeże powietrze z już otwartego zaworu dolotowego.
Tak, ja wiem, że w praktyce próżnia niczego nie zasysa, bo z fizycznego punktu widzenia to nie próżnia zasysa, a obszar większego ciśnienia wpycha się w to miejsce, dążąc do wyrównania ciśnień, ale dla uproszczenia przekazu do komory spalania zasysane jest świeże powietrze. Szeroki rozstaw zaworów oznacza maksymalizację przepływu i, mówiąc kolokwialnie, taki przeciąg w komorze, kiedy wydalane spaliny zasysają za sobą świeże powietrze do kolejnego cyklu pracy. Drugą cechą charakterystyczną głowicy zaprojektowanej przez Yamahę była duża średnica portów dolotowych. Duży przekrój portów dolotowych oznacza, że wolnossący silnik z łatwością jest w stanie zassać odpowiednią ilość powietrza podczas pracy na wysokich obrotach, kiedy to zapotrzebowanie na tlen jest największe, bo mamy dużo cykli ssania w cylindrach. Szerokie porty dolotowe oznaczają jednak problemy przy niskich partiach obrotów, ponieważ wtedy komory spalania z łatwością wypełniane są powietrzem, więc prędkość przepływu powietrza w dolocie spada. Niższa prędkość powietrza w czasie cyklu ssania oznacza gorsze wymieszanie mieszanki paliwowo-powietrznej, a to skutkuje gorszymi parametrami spalania i w efekcie niskim momentem obrotowym w niskiej partii obrotów. Z tego względu w silniku cztery A G E zastosowano dolot o zmiennym przekroju znany jako T W I S. W skrócie, dolot podzielony był na dwa kanały, a poniżej czterech tysięcy dwustu obrotów na minutę jeden z tych kanałów był zamykany, by nieco przytkać przepływ powietrza w dolocie. To wymuszało wyższą prędkość zasysania powietrza, co pomagało w dobrej atomizacji mieszanki w niskiej partii obrotów, a przy wysokich obrotach cały dolot się otwierał, by nie było problemów z zaopatrzeniem cylindrów w tlen przy dużej liczbie cyklów ssania. Wilk syty i owca cała. Zwarty blok silnika wykonany był ze stopów żelaza, przez co charakteryzował się dużą wytrzymałością, co przysporzyło mu fanów wśród miłośników tuningu, ale również dzięki kompaktowym rozmiarom udało się zachować niską masę jednostki napędowej na poziomie stu dwudziestu trzech kilogramów. Wysokoobrotowa, wolno ssąca szlifierka Toyoty rozkręcała się aż do siedmiu tysięcy sześciuset obrotów na minutę i generowała do stu trzydziestu koni mechanicznych i stu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Przypominam, wczesne lata osiemdziesiąte, wolno ssący silniki jeden przecinek sześć litra.
Napęd na tył przekazywany był standardowo za pomocą pięciobiegowego manualu, wyjściem poza standard była natomiast szpera, a przecież mówimy o małej Corolli. Do tego dochodzą wentylowane tarczowe hamulce i niemal idealne rozłożenie masy pomiędzy osiami. Przestajemy mieć chyba wątpliwości co do sportowego nastawienia A E osiemdziesiąt sześć. Nadal jednak kompakt Toyoty musiał być relatywnie tani w produkcji, przez co czas przejść do zawieszenia. Z przodu niezależne zawieszenie oparte o kolumny MacPhersona, natomiast z tyłu mieliśmy najprostszą belkę, to jednak nie dość, że nie okazało się wadą, to wręcz okazało się zaletą, o czym za chwilę. Podsumowując więc, mamy super energiczny i żwawy, wolno ssący silnik z przodu, napęd na tył ze szperą, świetne rozłożenie masy, proste zawieszenie i jako wisienkę na torcie niecałą tonę masy własnej. Idealna, mała sportowa perełka, która przede wszystkim, przede wszystkim charakteryzowała się niezrównaną jakością prowadzenia. Lekka jak piórko, prosta konstrukcja prowadziła się jak marzenie. Mimo że naturalnie ten samochód w ogóle nie słyszał o takich wynalazkach jak A B S, kontrola trakcji czy choćby poduszki powietrzne, to jechał jak po sznurku, a kierowca czuł jedność z maszyną, wyczuwając przez cieniutką kierownicę absolutnie wszystko, co się dzieje z kołami. Prowadzenie było przewidywalne, bezpośrednie. Nic więc dziwnego, że Toyota A E osiemdziesiąt sześć szybko zaczęła być wykorzystywana w motorsporcie. Od osiemdziesiątego szóstego roku mała Toyotka z czterocylindrowym silnikiem wygrała europejskie mistrzostwa samochodów turystycznych, kopiąc tyłki takim maszynom jak B M W M sześć, Volvo dwieście czterdzieści Turbo, Alfa siedemdziesiąt pięć z uturbioną V sześć na pokładzie, a nawet legendarnemu Mercedesowi sto dziewięćdziesiąt E. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w brytyjskich mistrzostwach samochodów turystycznych pokonała nawet M trzy, Sierra Cosworth, a także Rovera S D jeden z V osiem pod maską. Na dobrą sprawę o jakimkolwiek motorsporcie nie pomyślicie, w nim pewnie również Hachiroku była stosowana. Nawet w rajdach opanowanych przez czterobutne, turbo doładowane konstrukcje, tylnonapędowa Toyotka radziła sobie świetnie, głównie w grupie A oraz grupie N. Jednak głównym źródłem popularności A E osiemdziesiąt sześć nie były ani mistrzostwa samochodów turystycznych, ani rajdy, czy nawet scena tuningowa. Ta historia jest znacznie, znacznie ciekawsza.
Był w Japonii pewien chłopak, który właśnie zdał prawo jazdy i miał marzenie. Wielkie marzenie, by stać się kierowcą wyścigowym. Czuł, że ma do tego dryg i talent. Niestety, jak dobrze wiemy, światem rządzą pieniądze i najczęstszą przepustką do świata motorsportu dla młodych kierowców są wpływowe rodziny lub zdobycie hojnego sponsora. Nasz bohater jednak nie miał zamożnych rodziców. Cóż było począć, jedyne na czym mógł się skupić, to po prostu na jeździe samochodem. Jak będzie w tym dobry, to reszta jakoś się ułoży. Szlifował więc umiejętności swoją małą Toyotą Sprinter Trueno na górskich japońskich szlakach. Nie ma lepszej szkoły jazdy niż kręte górskie przesmyki. Przesadzisz? Masz nie lada problem. Idealna kontrola nad samochodem to absolutna podstawa, więc mała Corolla była idealnym autem do tego. Nasz Keiichi więc codziennie atakował górskie przełęcze i stawał się w tym naprawdę dobry, zbierając wokół siebie grupę fanów śledzących jego poczynania w nielegalnych wyścigach, zwanych togi, co w języku japońskim oznacza właśnie górską przełęcz. Zasady togi są super proste. Dwóch zawodników staje naprzeciw siebie, jeden jest prowadzącym, drugi ścigającym. Jeśli prowadzący wyraźnie oddali się od ścigającego, wygrywa. Jeśli ścigający wyprzedzi prowadzącego, ten wygrywa. Gdy którykolwiek ze ścigających się rozbije, zatrze silnik, uszkodzi w jakikolwiek inny sposób auto, co wykluczy go z dalszej rywalizacji lub jeśli nie zapanuje nad autem i wykręci spina, to przegrywa. Jeśli jednak na mecie odległość między nimi nie zmieni się od startu, wtedy role się zamieniają i tą samą trasę pokonują w drugą stronę. Togi było prawdziwą kuźnią motorsportowego talentu, a Keiichi wymiatał. Dzięki temu, że jego popularność na nielegalnej scenie rosła, zainteresowali się nim sponsorzy i umożliwili mu starty w profesjonalnych wyścigach motorsportowych. Startował w japońskich mistrzostwach samochodów turystycznych, w Formule trzy, w Le Mans za kierownicą Hondy N S X, a nawet w NASCAR. Z czasem jego znakiem rozpoznawczym stało się celowe dodawanie kontrolowanej nadsterowności w czasie pokonywania zakrętów, co stało się na tyle popularne, że narodził się z tego drift, a Keiichi Tsuchiya do dziś znany jest jako ojciec jazdy bokiem, nazywany często Drift Kingiem. Taka historia to świetny materiał na scenariusz filmowy, zgadza się? Dokładnie tak samo pomyślał Shuichi Shigeno, twórca mangi Initial D, w której protagonista inspirowany był właśnie Keiichi Tsuchiyą.
Takumi Fujiwara zajmował się dostarczaniem tofu za kierownicą Toyoty A E osiemdziesiąt sześć swojego taty. Zawsze towarzyszył mu kubek wody, dzięki któremu doskonalił płynność jazdy. Z czasem chłopak odkrywa swój talent i zaczyna wchodzić w świat nocnych wyścigów. A najlepsze jest to, że przy produkcji Initial D bardzo dużo pomagał Keiichi Tsuchiya, przemycając wiele smaczków i masę pożytecznych rad wprost od samego mistrza jazdy bokiem, przez co manga jest wręcz przesiąknięta motoryzacyjnym mięsem. W centrum tego wszystkiego, zarówno po stronie realnej postaci Keiichi Tsuchiya oraz bohatera mangi Takumi Fujiwara, jest ona, czyli Toyota A E osiemdziesiąt sześć. Dzięki temu znana jest obecnie na całym świecie i bez zająknięcia wliczana jest do panteonu największych motoryzacyjnych perełek z kraju kwitnącej wiśni, na równi ze Skyline'em, R X siedem i tak dalej. Kto wie, jak potoczyłaby się historia Hachiroku, gdyby nie ciekawy splot zdarzeń łączący się w tak niesamowitą historię. Być może nudnie nazwana Toyota Corolla A E osiemdziesiąt sześć nigdy nie doczekałaby się sławy, na którą zasługiwała. W tym momencie na chwilę możemy przenieść się do czasów współczesnych i obecnego prezesa Toyota Motor Corporation Akio Toyody, którego celem jest ponowne tchnienie w japońską markę ducha ekscytacji i zacięcia sportowego, czego objawem jest wskrzeszenie legendy dwóch cyferek osiem i sześć w postaci najpierw prototypu F T osiemdziesiąt sześć, a potem modelu produkcyjnego stworzonego wraz z Subaru, czyli G T osiemdziesiąt sześć. Przepis z grubsza pozostał ten sam. Wolnossący czterocylindrowiec z przodu, choć w tym przypadku mówimy o bokserze, napęd na tył i to co najważniejsze, czyli dobrze rozłożona niska masa na poziomie nieco powyżej jednej tony. Idealna do względnie łatwego i bezstresowego atakowania zakrętów z celową nadsterownością. Czy Toyota G T osiemdziesiąt sześć jest godnym następcą A E osiemdziesiąt sześć? I tak, i nie, ale to temat na osobny, pełny film. Najbardziej w małej Hachiroku podoba mi się to, że jest tak bardzo niepozorna. Nie ma opcji, by osoba niezainteresowana motoryzacją rozpoznała w niej samochód kultowy. Prędzej pomyśli, że to jakiś azjatycki malczan z lat osiemdziesiątych od stara pordzewiała mała Toyota. To dopiero fan motoryzacji dostrzeże, że ma do czynienia z ikoną, która wbrew swojej aparycji jest obecnie naprawdę sporo warta.
Dajcie mi znać, jakie auto dla Was jest takim synonimem małego japońskiego kompaktu, jaki samochód automatycznie jako pierwszy pojawia się Wam w głowie. Sekcja komentarzy pod filmem jest do Waszej dyspozycji, a przy okazji pamiętajcie o naszym sklepie z koszulkami, bluzami i gadżetami, bo przygotowaliśmy dla Was sporo fajnych produktów. Widzimy się jak zawsze w sobotę o jedenastej trzydzieści, a jak film się spodobał, to zachęcam do udostępnienia go wśród znajomych, bo warto zarażać motoryzacyjną pasją dookoła. Jeśli doceniacie moją pracę, to może warto, abyście rozważyli opcję drobnego wsparcia kanału. W międzyczasie wpadnijcie również na naszego Instagrama i Facebooka, tam mamy okazję się nieco lepiej poznać. Po prawej stronie mam dla Was inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie pojawia się możliwość subskrypcji kanału, koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, trzymajcie się ciepło, cześć!
To co teraz Ichiraku Ramen?